Witam serdecznie na kanale Iwi Tarot, osoby spod znaku byka. Witajcie kochani, Iwi się kłania. To czytanko jest dla Was na miesiąc październik dwa tysiące dwudziestego drugiego. Pamiętajcie, że te czytania są ogólne, nie będą z każdym rezonowały. Hmm. Jak zawsze będę szczęśliwa za każdą subskrypcję, lajka, a komentarze to już kocham czytać. <laughs> Dobra, to tyle w ramach wstępu. A teraz zaczynamy. Kochani moi, co tam u byka w październiku dwa tysiące dwudziestego drugiego roku? W październiku, tak. Chodzi o październik. Co w październiku u osób spod znaku byka? W miesiącu październiku. Dobra. Hmm, jaka karta przewodnia na ten miesiąc? Energia, współpraca z innymi. Może y, jesteś osobą, która wykłada, mm, jest nauczycielem na przykład, albo y, szefem w jakiejś firmie. Więc tutaj jest takie mm, energia współpracy, gdzie dążenie do jednego celu. Jeżeli chodzi o małżeństwa, to również takie, mm, takie no, szacunek jeden do drugiego. Razem coś tworzymy, razem dążymy do czegoś. Ktoś Wam może pomaga w osiągnięciu tego celu. Tutaj nawet chodzi o to, żeby hmm, może idziesz do, nie wiem, kogoś prosisz, by wyremontował Twój dom, wasz dom. Dla kogoś innego to również trójkąt w małżeństwie. Więc to są naprawdę przeróżne sytuacje. Nie mam pojęcia, w której Ty się odnajdujesz, byku, ale dobra, dalej jedziemy. Do czego powinieneś zmierzać? Do tej radości życia, słuchajcie, doceniać to, co macie. Ym, nie być materialistą, bym nawet powiedziała. Jeżeli szukasz pracy, to ty jej tak naprawdę nie znajdziesz. Yy, możesz sobie jakiś tam mm, snuć plany na przyszłość, ale ten październik wątpię, czy znajdziesz cokolwiek. Yy, to są takie spotkania z przyjaciółmi, yy, bawienie się w swoim gronie. Yy, co jeszcze? Taki, wiecie, yy, Taka energia radości, gdzie właściwie no gdzieś ta sfera pieniądza finansowa odchodzi na dalszy plan. Ważniejsze jest dla ciebie to samopoczucie. I do tego powinieneś dążyć, byku. Yy, czego się wystrzegać? Yy, oszustwa. Nie wiem, o co tutaj chodzi. W każdym razie, no różnie można myśleć, prawda? Tutaj hmm, w tej, jako główna energia jest przecież trójka denarów. Równie dobrze można pomyśleć, że może masz kochanka czy kochankę w pracy, tak? Więc to nie jest dobre w tym momencie dla ciebie. Yy, podejrzewam, że wszystko się wysypie, także no... Hmm. A co jest nieuniknionego? No proszę. Co jest nieuniknionego? Dziewiątka mieczy, ta rozpacz, płacz, yy, czarne myśli, jakieś problemy. Nie wiem, o co tutaj chodzi, bo tutaj równie dobrze yy, można oszukiwać w sferze yy, uczuć, czy tam finansowej, czy cokolwiek innym. Yy, może masz jakieś kredyty do spłacenia, również może to mm, dobijać. Dlatego sobie dopowiemy tę energię, ok? Od razu. Zobaczymy, o co tutaj konkretnie chodzi u byka na październik dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. No dobrze, główna ta energia na ten miesiąc. Hmm. No, powiedziałabym, o, ta karta poszła. Hmm. No kłótnie. O jakieś kłótnie, coś tu się wysypie, no miecz do góry nogami, no nie wróży nic dobrego. To są nieoczekiwane sytuacje, które przychodzą, które powodują właśnie takie, a nie inne sytuacje. Do czego powinieneś zmierzać? Zobacz. <laughs> O kurczę, dwa asy. No pięknie. Do nowej miłości. To jest nowa miłość, nowe przyjaźnie, przeprowadzka dla niejednego, nowa praca. To są nowe jakby energie i to jest takie, wiecie, Widzę to tak, że to bardziej coś ci, będziesz miał jakieś nowe pomysły na, na coś. Ale wiecie co, no aż mnie, aż mnie kusiło. <laughs> I proszę, ta radość, szczęście, te spotkania w gronie przyjaciół, to właśnie organizowanie może jakiejś imprezy. Tutaj przyjdą okazje do tego, by poznać nową miłość, nową, nowe przyjaźnie. To są okazje, a co z nimi zrobisz, to naprawdę od ciebie będzie zależało, byku. Mm. To jest nowa praca wręcz. No, miłość w pracy może też tak być, tak? Nowa praca, chociaż tutaj bardziej powiedziałabym właśnie, że tutaj myślisz o nowej pracy, myślisz o nowej miłości, chcesz, bardziej się raczej skupisz na przyjaźniach, gdzie będziesz chciał, czy będziesz chciała utrzymać ten kontakt, niezależnie od tego, czy to jest kontakt in-, przez internet, czy w realu. Ty masz już swoje jakieś towarzystwo, gdzie dobrze się wśród tych ludzi czujesz. Czego się wystrzegać? Trójkątów. <laughs> Oszustwa. No kurde, ale to wyszło, wiecie. Nie oszukuj kogoś, kogo kochasz. Mm. Hmm. Księżyc mówi o kłótniach w małżeństwie, o, o zdradzie, o tym, że się coś wysypie, że tu są spotkania potajemne. Nie rób tego. No to, co wcześniej powiedziałam właśnie. Poprzez tę imprezę może do czegoś dojść u niejednej osoby. Hmm. Możesz być nawet osobą samotną, ale y, możesz wdać się w romans z kimś, kto już jest w związku i tutaj już też się mogą pojawić problemy. I, no, no dobrze. Co jest... Y, no proszę. Co cię spotka? Co jest nieuniknionego w tym miesiącu u byka? No ktoś cię jakby... Hmm. Zobaczcie, to są właśnie te spotkania. Spotkania bratniej duszy.
Jedni będą po prostu, odejdą od tej trójki mieczy, odejdą, odejdą i będą chcieli coś budować na nowo z jakąś osobą. Y, tutaj jest tęsknota, tutaj jest, y, mm, topienie smutków w kieliszku. No niefajna, y, ta energia tutaj wychodzi. To jest poczucie straty. Y, myślisz o kimś, o kim, z kim niedawno się spotykałeś czy spotykałaś i to jest właśnie ta strata i cały czas o tym myślisz. No nie chcę być inaczej. Hmm. Dobra, zobaczymy, co tutaj u Was tydzień po tygodniu. Co tutaj wyjdzie u Was w miesiącu październiku dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. No dobra, patrzymy. No tutaj <laughs> znowu mamy miecz. To może być, no chodzi o syna, bo to jest młoda energia. Dla ciebie to jest ktoś, gdzie tutaj no coś tu odcinać będziesz w tym pierwszym tygodniu. Coś takiego, gdzie to, co nie służy, odchodzi i przychodzi coś nowego. Zrobisz miejsce na nowe jakby działanie, nowe działanie względem tej osoby. Albo jeżeli jesteś tym, w takiej energii, może kogoś śledzisz na internecie i ty widzisz, że coś ta twoja druga połowa kręci. No i tutaj przyjdzie mm, czas na rozmowę i te różowe okulary opadną na pewno i tutaj no, będziesz decydować, czy ktoś będzie decydować względem ciebie, co dalej, jak właśnie postąpić, co robić w dalszych, w dalszym życiu, czy być ze sobą, czy naprawiać ten związek. Kolejny tydzień, nic tu się nowego nie zmieni. No jeżeli tu widzę osobę, która ucieka w pracę, tutaj jest taka obawa przed stratą. Znowu czwórka denarów. Ona mówi o tym, by pomóc innym, że tak naprawdę nie zubożejesz, byku. Tutaj jest właśnie ym, Masz stabilną sytuację finansową. To jest y, równowaga między dawaniem i braniem, czyli za swoją pracę dostajesz dobre wynagrodzenie. Y, myślę, że będziesz magazynować jakieś rzeczy, będziesz y, gromadzić, bo tutaj widzę obawę przed tym, że y, no, coś możesz stracić, więc to się takie, takie zabezpieczenie jakby na przyszłość. Mm, może ktoś przyjść do ciebie o pomoc, może ty przyjdziesz do kogoś, więc tutaj jest właśnie taka równowaga między tym, ponieważ ty możesz pomóc dzisiaj komuś, ale ktoś kiedyś inny zupełnie może pomóc tobie, więc no wiesz, we współ- wszechświecie nie ma y, luki, one się uzupełniają i tak naprawdę y, wszystko, do, wszystko się tak jakby sprowadza do tego, byś, by cię nie skrzywdzić, by musisz zaufać, musisz zaufać górze, nie wiem, w każdym razie masz jakiś trud w jakiejś sytuacji. Trzeci tydzień, nowa droga. Hmm. Mamy tutaj, może jesteś królową kielichów, która spodziewa się dziecka. No, jesteś żoną i no właśnie dowiadujesz się, że jesteś w ciąży. Lub tutaj może być rozwiązanie, tak? Więc dowiaduję, no, no tutaj już przychodzi dziecko na świat. Więc słuchaj, nie mam pojęcia, w jakiej jesteś sytuacji w tym momencie, ale tak właśnie te karty mówią. Inna sytuacja to może być również taka, że może odchodzisz od, jeżeli jesteś królową, matką, tak, żoną, ty odchodzisz od sytuacji, która ci nie służy. Idziesz w zupełnie innym kierunku niż do tej pory. Może yy, i może. Sobie dopowiemy to może. Zobaczymy, co wtedy wyjdzie. Czwarty tydzień. Ym, czwarty tydzień. Już wiesz, w jakim kierunku pójść. Nie będziesz nikogo słuchać, tylko pójdziesz za tą swoją intuicją. Nie będziesz nikogo słuchać i tak naprawdę będziesz realizować swój plan na życie, cokolwiek to nie jest, dotyczący domu, rodziny. No dobra, ale sobie jeszcze dopowiemy. Właśnie pierwszy tydzień u byka w październiku.
No, tutaj mamy rycerza mieczy. <laughs> No tak, pójdziesz w coś. Ta rozmowa spowoduje, że ym, pokaże nowy kierunek. Będziesz działać. Kolejny tydzień. Król mieczy. To jest podpisywanie umowy jakiejś, yy, która no, może stabilizuje Twoją sytuację finansową. Trzeci tydzień. Król Cups. To jest małżeństwo. Zobaczcie, królowa kielichów i, i król kielichów. I może rzeczywiście to dziecko się pojawi na świecie. Lub każdy pójdzie w swoją stronę lub razem. Ale może być też taka sytuacja, że jesteś samotną kobietą, samotnym mężczyzną i spotykasz kogoś nowego na swojej drodze. Czwarty tydzień. Hmm. Obrona swoich racji, tego, w co wierzysz, nie wiem, przed ludźmi, przed teściową. <laughs> Bronisz swojego gniazda, bronisz przed jakimś zagrożeniem. Bronisz, idziesz przed siebie, ty wiesz, jak i realizować swoje plany i nadzieje. Więc byku mój drogi, ten miesiąc zapowiada się naprawdę, no, interesujący. Dla każdego coś innego. <laughs> Jestem bardzo ciekawa, na ile się te czytania sprawdzają u Was. Dobrze, teraz zobaczymy, co aniołki mają dla Ciebie na październik dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Dla byka. Zadajcie pytanie do aniołków. One odpowiedzą na każde Twoje pytanie. Cokolwiek to nie jest. Mhm. Okej. Zobaczymy odpowiedź. Istnieje coś lepszego. Istnieje coś lepszego. Hmm.
Już, już szukam. Niebiosa przygotowały dla ciebie coś cudownego. Musisz jednak mieć świadomość, że nie jest to ta sama rzecz, jaką ty zaplanowałeś. Spytaj siebie, co byś wolał, otrzymać to, do czego dążysz, czy może coś, co uczyni cię nieporównywalnie szczęśliwszym i bardziej spełnionym? Czasami Bóg ma dla nas w zanadrzu coś tak wspaniałego, że sami nie bylibyśmy sobie w stanie tego nawet wyobrazić. Otwórz serce i umysł na możliwość, że zasługujesz na więcej niż to, o co prosisz. Zaufaj też, że anioły poprowadzą cię w nowych i ekscytujących kierunkach. Dobrze, i tym akcentem będę kończyła to czytanko dla Was, byki moje drogie, kochane. Spełniajcie swoje marzenia. No, gdzieś tam jakieś miłości może nowe. Kto to wie, co do Was przyjdzie w tym miesiącu. Ja bardzo proszę o subskrypcję, komentarze, lajki oczywiście i zapraszam do czytania mm, tygodniowego, bo jeżeli jesteś nową osobą, to rzeczywiście możesz zobaczyć, co tam u mnie na kanale jest. Są również czytania no, na miłość i pracę od października do grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, więc na wszystko Was wszystkich serdecznie zapraszam i do, do kolejnego razu. Trzymajcie się, pa!